Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Przychodzę dzisiaj do Was z kolejną inspiracją świąteczną. Tym razem będzie to nie kartka, nic z papieru, nic wykonane techniką scrapbooking, a wykonamy sobie taką szkatułkę, pudełko na jakieś, oczywiście w tematyce zimowo-świątecznej. Będzie to drewniana szkatułka na jakieś drobiazgi, może na jakieś ciasteczka, może na no oczywiście dowolność przechowywania w takim pudełeczku jest tylko waszym pomysłem. A zaczniemy sobie to pudełeczko. Zaczniemy sobie to pudełeczko od pomalowania spodu i boków. Ja, jeżeli obdarowuję kogoś pudełeczkiem, ja go w środku nie maluję, ponieważ nie wiem, z jakim przeznaczeniem, bo jeżeli jakbym pomalował tutaj w środku, no to oczywiście trzeba to zabezpieczyć lakierem. Jeżeli ktoś by tu chciał wkładać jakieś ciasteczka czy coś takiego, to lepiej, żeby takie ciasteczko miało kontakt z naturalnym drewnem, bo to jest naturalne drewno, to jest niczym nie lakierowane, to jest wszystko surowe, niż żeby miało kontakt z jakąś żywnością, a znowu zaopatrywać się w jakieś lakiery, żeby na przykład kontakt z żywnością był bezpieczny, no to to już jest inna półka i inny wydatek. Dlatego ja, jeżeli będę kogoś obdarowywał, to w środku nie maluję tego pudełka, bo nie wiem, z jakim przeznaczeniem obdarowana osoba go po prostu przeznaczy, a nie chcę też ograniczać, że jest pomalowane, to włożę tylko to, a jakby było niepomalowane, to nawet i można sobie herbatę czy coś innego, bo pięknie naturalnym drewnem pachnie, więc to będziemy sobie robić w ten sposób. A więc, tak jak mówiłem, będziemy sobie malować taką, można użyć do tego zwykłej bejcy. Ja sobie użyję farby lazur. Ona świetnie pokryje nam to pudełeczko. Będzie to taki właśnie efekt bejcy. Jeżeli ktoś nie ma takiego lazuru, a ma w domu zwykłą bejcę, może spokojnie do tego właśnie użyć tej bejcy. To jest kolor, ja wybrałem sobie orzech. I to będzie taki, ja będę pudełeczko malował raz, ponieważ nie chcę, żeby ono było aż tak ciemne, bo jeżeli bym pomalował dwa, no to oczywiście ten kolor nabierze głębi i więc ja sobie to pomaluję W ten sposób. Nie chcę, żeby Wam tutaj wychodził z kadru, a więc malujemy sobie. I to sobie, że tak powiem, zostawiamy do wyschnięcia. Ok, nasze pudełeczko mamy pomalowane. Jeżeli jeszcze mogę Wam coś powiedzieć, to też widziałem filmiki, gdzie żeby uzyskać taki kolor, jeżeli nie mamy bejcy, a chcemy uzyskać taki kolor, to są jeszcze takie techniki, że bierzemy sobie taką opalarkę, taki palnik i opalamy sobie całą tą szkatułkę, boki tutaj, gdzie chcemy uzyskać właśnie taki efekt, i potem bierzemy tylko albo papier ścierny, albo szczotkę i zdrapujemy to opalone i też wyjdzie nam taki fajny, fajny kolor. Szybciej i łatwiej dla mnie jest pomalować to bejcą. Boki na razie zostawiamy w spokoju. Ja tu sobie jeszcze w środku, w międzyczasie sobie te ranciki pomalowałem. Teraz zajmiemy się górą naszego pudełeczka. Będziemy go malować farbą też z Pentartu, to jest farba kredowa, odcień kość słoniowa. Ale żeby sobie tutaj za bardzo nie powyjeżdżać, żeby sobie tutaj nie pobrudzić, ja sobie zawsze przy użyciu taśmy malarskiej, skończyła mi się ta niebieska, bo ta niebieska jest bardzo fajna, bo ona tak fajnie dolega, nie wiem jak ta, ale sobie spróbujemy tą taśmą obkleić sobie tutaj te nasze boki. I przy użyciu tej oto właśnie farby, ja sobie wezmę jakiś pędzelek, pomalujemy sobie wierzch naszego pudełeczka.
Dobra. Wieczko naszego pudełeczka mamy pomalowane. Ja sobie go przeciągnąłem dwa razy, bo zazwyczaj tak robię, że górę pod serwetkę, gdzie będziemy przyklejać, zawsze sobie maluję dwoma warstwami farby. Odklejamy sobie teraz naszą taśmę. Nawet nam tutaj za bardzo, widzicie, jest fajnie, nie popodciekało. I teraz przy użyciu kleju Wikol. Ja już mam taką końcóweczkę, sobie zawsze przelewam do takiej puszeczki, bo wiadomo, to wiaderko ma taką wieczko, taką, zawsze kupuję we wiaderku i to wieczko potem czasem się tam obrudzi, coś nie domyka się potem to wieczko. Ja sobie przelewam dla bezpieczeństwa w taki pojemniczek i będę sobie teraz właśnie troszkę mi to zgęstniało, ale to nic. I będę sobie pokrywał górę właśnie klejem. Dobrze, wieczko naszego pudełeczka mamy już wyschnięte i teraz będziemy przystępować do przyklejania naszej serwetki. Ja sobie wybrałem taki motyw z takim wianuszkiem i z takim ptaszkiem. On będzie fajnie korespondował z tym brązem. Osoby, które, widzicie, tu mi się już odkleiła jedna warstwa. Osoby, które troszkę się orientują w tematyce dekupażu, wiedzą, że do przyklejenia serwetki potrzebna nam jest tylko ta górna warstwa. Serwetka przeważnie składa się z trzech części. Ja mam raz, dwa mi odpadły i zostaje mi tylko ta górna warstwa. Ja sobie ją teraz tutaj troszkę, ja sobie ją po prostu ustawię tak, żeby było dobrze. Troszkę sobie ją przygniatam, żeby ona mi się nie poruszyła, bo ten klej jest taki troszkę lepki pod spodem. Czyli tak, szkatułkę malujemy farbą, farbę pokrywamy klejem Wikolem. Na wierzch dajemy górną część serwetki, rozdzielamy i tą górną trzecią część, ten motyw, który nas interesuje, przyklejamy. Na to kładziemy papier do pieczenia, bierzemy sobie żelazko ustawione mniej więcej na dwie kropeczki i sobie po prostu gorącym żelazkiem przyprasowujemy.
Wszędzie fajnie mi dolewa. Żelazko sobie odstawimy. A ja teraz przy użyciu papieru ściernego obrysuję sobie dookoła i pozbędę się nadmiaru serwetki, która nam wystaje. Ja zazwyczaj robię tak, żeby mi się nic tutaj po drodze na tym wieczku nie wydarzyło, to ja sobie przynajmniej raz przejadę sobie teraz lakierem. Ja mam chyba Vidaron, jakiś taki lakier budowlany, znaczy to jest lakier akrylowy, wodno-rozcieńczalny, półsatynowy, czyli to będzie taki miało lekki, lekki połysk. I ja sobie teraz, żeby to troszkę sobie już zabezpieczyć, to sobie właśnie przejadę sobie raz lakierem. Wieczko jest polakierowane, wyschnięte. Zajmiemy się teraz brzegami. Ja bardzo lubię właśnie takie szkatułki, że tak powiem, przybrudzić metodą suchego pędzla. A wygląda to w ten sposób, że biorę sobie farbę, którą będziemy sobie te boki brudzić. Ja wybrałem sobie też z Pentartu i jest to odcień cappuccino. I zrobimy sobie to w ten sposób, że ja na przykład biorę sobie suchy pędzel, maczam sobie w farbie, odciskam nadmiar właśnie tej farby z boku na jakimś talerzyku i po prostu sobie wykonuję takie ruchy, tak by troszkę tą szkatułkę przybrudzić.
Przy użyciu takiego pędzelka wachlarzyka <clears throat> zrobimy sobie po prostu na szkatułce zrobimy sobie chlapania. Ja pędzelek moczę sobie troszkę w wodzie i biorę sobie tej farby i sobie po prostu uderzając, nie wiem, czy wy to widzicie, uderzając robię sobie takie chlapania. Ok, pudełeczko mamy wyschnięte. Nie wiem, coś mi ostrości nie chce złapać. Dobra. Pudełeczko mamy wyschnięte. I ja sobie teraz, tu pamiętamy, że mamy górę już zabezpieczoną lakierem, więc ja sobie teraz biorę taką pastę antyczną i ja sobie jeszcze troszkę boki, tak bym starał się to, biorę sobie na palec i tak bym troszkę starał się jeszcze te boki przybrudzić, żeby one jeszcze bardziej wyglądały na takie, że tak powiem, vintage'owe, przybrudzone. Ja sobie jeszcze w międzyczasie, jak schło to pudełeczko, to ja sobie w międzyczasie podmalowałem taki napis, to jest chyba napis MDF-u Wesołych Świąt, który sobie tutaj właśnie potem na końcu naszej pracy sobie przykleimy. Dobrze, a ja teraz będę przystępował do lakierowania naszego pudełeczka.
Boki naszego pudełeczka są już zabezpieczone, pomalowane i zabezpieczone lakierem. I teraz sobie zabezpieczymy jeszcze górę naszego pudełeczka, ponieważ ono było tylko wcześniej, ale tu po przybrudzeniu tych boków jeszcze nie było zabezpieczone, więc to sobie teraz zrobimy. I też czekamy, żeby sobie wyschło. Nasze pudełko jest już polakierowane. Oczywiście on jest pokryty kilkoma warstwami lakieru. Ja oczywiście Wam tylko zademonstrowałem, jak to robię, a nie chciałem z Wami wszystkiego lakierować, bo nie chciałem też, żeby ten filmik trwał, trwał i trwał. I teraz będziemy sobie to nasze pudełeczko ozdabiać. I użyjemy sobie do tego to takie pudełko z koronkami i będę potrzebował beżowej koronki, tylko tu jest za gruba, tu jest też za gruba, tu coś jest. A może i tą weźmiemy. Ja sobie to odstawię, zaraz sobie tutaj sprawdzimy, jak to się będzie prezentowało. Może być, bo tu jeszcze sobie damy sobie jeszcze później wstążeczkę. Dobra, będzie nam potrzebna teraz, bo ja wszystko kleję na taśmie dwustronnej. Moim zdaniem się to jak najlepiej się to trzyma właśnie na taśmie dwustronnej. I sobie teraz tutaj to wieczko oblecimy dookoła. Doklejamy sobie, pudełeczko nam się fajnie, fajnie otwiera. Ja sobie też teraz pomyślałem, że żeby nam to fajnie korespondowało tutaj z czerwienią, żeby to troszkę nabrało takiego jeszcze charakteru, to dookoła tutaj naszej tej koronki przykleimy sobie tutaj właśnie to nasze. Ja wiem, że tutaj jest niebieska wstążeczka. Ja niebieskiej wstążeczki nie mam.
Ale sobie to zrobimy przy użyciu właśnie czerwonej i to nada takiego fajnego świątecznego charakteru. Przepraszam bardzo, ale urwał mi się film i zorientowałem się, że jak przyklejałem tą kokardkę, że mi nie nagrywa, ale to prezentuje się w ten sposób. Tutaj jest doklejona kokardka i tutaj w międzyczasie ja sobie też pomalowałem, tak jak już pokazywałem, napis Wesołych Świąt, jest on też polakierowany i teraz przy użyciu tego zwykłego kleju my sobie to, ja sobie to posmaruję troszkę klejem. Tak, i przykleimy sobie tutaj, mam nadzieję, że to widzicie, przykleimy sobie tutaj z przodu. Dobra. A jeszcze, żeby troszkę pogłębić tutaj, żeby się coś zadziało na wieczku naszego pudełeczka, ja przy użyciu tych kropelek z Nuvo, których używam do robienia kartek, tutaj sobie zrobię te kropeczki czerwone tych jagódek, pokryję sobie. Nie wiem, czy to zobaczycie do światła, ale są pokryte właśnie te Pudełeczko nam się otwiera. Są pokryte te jagódki czerwone kropelkami Nuvo, koronka, napis, troszkę chlapań, troszkę przybrudzenia i tak by się prezentowała nasza zimowa szkatułka. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę, za poświęcony czas na obejrzenie tego filmiku. Bardzo będzie mi miło, jeżeli ktoś się zainspiruje, będzie chciał wykonać taką bardzo prostą szkatułkę. No nie wymaga ona jakiegoś takiego nakładu ani produktów, ani chęci trzeba mieć dużo nakładu, dużego nakładu pracy, o, że tak powiem. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za poświęcony czas. Mam w planie, że pojawię się jeszcze w jednym filmiku z inspiracją świąteczną, ale to będzie też niespodzianka. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę, za poświęcony czas na obejrzenie filmiku. Zapraszam Was na mojego Instagrama, Facebooka. Jeżeli macie jakieś pytania, to bardzo serdecznie zapraszam. W komentarzach pytajcie, zadawajcie pytania. Ja postaram się na wszystkie odpowiedzieć. Tyle z mojej strony. Bardzo serdecznie jeszcze raz Wam dziękuję za uwagę i do usłyszenia w następnym.